Prawidłowe odczytywanie sygnałów dziecka jest trudne, szczególnie na początku mlecznej drogi. Dlatego chciałabym pokazać Ci, w jaki sposób prawidłowo odczytywać sygnały Twojego dziecka. Nazywam się Alicja Misztal, jestem położną, na co dzień pracuję w Szpitalu Świętej Zofii. Jest kilka objawów, które mogą świadczyć o tym, że Twój maluszek jest głodny. Pierwszym z nich jest to, że dziecko się wybudza, kręci, ogląda wokół siebie, wygląda tak, jakby szukał piersi. Kolejnym objawem może być mlaskanie, cmokanie, wysuwanie języka z buzi i chowanie go z powrotem. Następnie dziecko zaczyna ssać własny kciuk, pięść, stópkę oraz rzeczy, które ma w zasięgu ręki. Może to być rożek czy kocyk. Te objawy są nazywane wczesnymi objawami głodu u noworodka i warto właśnie w tym momencie wyłapać to, że dziecko chce być przystawione do piersi. Płacz jest późnym objawem głodu, świadczy o tym, że dziecko zbyt długo czekało na karmienie. Dlatego, kiedy dziecko płacze, warto, abyś na początku przytuliła je do siebie, uspokoiła, ukoiła, ponieważ płacz nie jest dobrym momentem na przystawienie do piersi, ponieważ zwyczajnie może być Ci trudno. Zdrowy, aktywny noworodek zgłasza się około 8-12 razy na dobę do piersi, w tym 1-2 karmienia powinno odbywać się w nocy. Ssanie trwa od około 10 do 15 minut, oczywiście średnio. Są dzieci, które są przy piersi dłużej i jest to normalne zachowanie. Początkowo dziecko ssie intensywnie. Po uruchomieniu wypływu mleka rytm ssania zmienia się na spokojniejszy, bardziej rytmiczny. Po karmieniu dziecko zasypia lub samo odstawia się od piersi, jest spokojne.